Witam wszystkich. Przedstawiam Wam nowe oblicze App Store. Jest całkiem zmienione menu, inne kolory, jaśniejsze. Kilka rzeczy doszło, między innymi jak Genius Bar. I tak to widać. Nie ma teraz kategorii na dole jak było, tylko jest czas. Teraz tak się przegląda. Można zobaczyć wszystkie. Można przeglądać do woli. Tak to wygląda. Aktualne. Dzisiejsze. Widać. Moim zdaniem te App Store jest ciutkę szybcie, szybsze jak normalne. Bo nawet zauważyłem przy nawet iOS pięć jeden jak miałem i App Store włączałem, to na przykład kupione artykuły bardzo długo mi się ładowały. Się ładują ciutkę szybciej. No i w sumie później same przeglądanie jest lepsze. To jest to kilka z tych rzeczy dodatkowych. Jak widać, to są rzeczy, które mam nie za-, które są zainstalowane. Czy nie zainstalowane to są rzeczy. Nowość, która jest też w nowym App Store będzie, to rzeczy, które są zainstalowane. Które są zainstalowane, to można na przykład otworzyć z poziomu App Store. Na przykład zaraz pokażę. Cofniemy się tutaj. Na przykład tą gierkę.
Jak widać, piszę open, open. Na polski tłumaczy, że to jest otworzyć. Mam akurat niemieckie iTunes Store. No jak widać, tak wygląda. Przy kupnie w sumie tak samo wygląda. Teraz jest tak wszystko. Co w aktualizacji było, o czym jest gierka, z czym kompatybilne. No i na przykład tak samo tu widać Temple Run Brave. No i teraz Open. Ups. Akurat tej gierki nie sprawdzałem, może ona jest niekompatybilna. Sprawdzimy inną. Ale generalnie mam tutaj ponad sto różnych aplikacji, gier i no, mogę powiedzieć, że na iOS sześć zero beta dwa działają praktycznie dziewięćdziesiąt procent gier i aplikacji. Działa. Na przykład Chrome. Jak widać, naciskam Open i przechodzę od razu do aplikacji. Widać.
No widać, że Apple chce zmienić koniecznie kolor, że z tych szarości i, i różnych innych ciemniejszych kolorów wychodzi na stalowo albo białe. Tak jak było widać, przy, przy, pokazywałem przy przyciskach do wybierania numeru, tak jak widać w App Store. Tak to wygląda. No myślę, że Apple idzie w dobrym kierunku, żeby trochę coś odświeżyć. Dziękuję za uwagę.